Respie, Tomek.
Mam go, mam go.
735, 735, patrz, jak równo idą, łeb w łeb.
Joj. Dobrze się dobrali.
Patrz i znowu, 3-6.
Jeden na prawo przeleciał. Mam taką czwartą niż internet.
Kurwa, na mojej czaszce.
Mów na moim miksie coś ciebie.
A potem się śmieję, że jest kurwa z halo nawyki, no.
Za kontenerem. Czekaj, nie strzel jednego, nie strzel jednego.
Przez szybę, nie? Kurwa, ile ich tu... To jakie echo takie idzie, noszące się.
No, mało tylko. Echo, echo. Echo, echo, echo. Echo.
Ej, weź się coś z tym zróbcie i mnie nie wkurwiajcie, bo ja na głośniki mam.
Rozdwoiłem się. No, jakaś szkoła nam na Afryce.
Co już na alfę się wjebali?
No, pojebało się trochę. Tym do ludzi mamy, tym do ludzi.
Gdzie jest mu ten jebany?
O nie idę.
Ale bania.
Idą do mnie.
Lepiej.
O, znowu echo.
Wow. Śmigłe się nic nie zabiło.
<laughs> No bo nie ma co nawet zabijać, nie?
Może być wybuch. Tylko czekam, się reszty zaczną pierdolić. Ładnie. Znowu lewo chyba.
No i tu poleciał, ani killa nie zrobił.
Ale on się tam strzaił.
Po co mam go?
Czekaj, idę tu grałem do wany, to fajnie.
Weź fotę potem go.
Ja mam coś lepszego.
Jak tam się czai, weź. Jak się czai. O,
Kurwa, za dużo ich. Kurwa, lewo, prawo.
a, jak na prawo waliłem, no.
Span?
Jaki syf, to nie idzie grać.
No jak nie idzie grać? Fajnie jest.
Tak, ciekawe dla kogo.
Ja.
A, gdzie?
Strong, weź mi trochę zostaw ich.
Masz tego. Mam go, mam.
Ej, no, żebym cię dogonił, no kurde, zostaw mi kilku, no.
O, to byś do głowy musiał strzelić. Ten zaś się tam to daj. Ale wyrzucę na
Mam.
Lewa, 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 lewa.
Mam. Kurwa, wyciągnąłeś Desert Eagle'a i amunicji nie mam znowu.
Czeka tam, a ja w tą miejscówę wejdę. Ty tam na tej budce jesteś.
Stary, ja nie mam amunicji już.
Weź się wejdzie.
Kurwa, jaki sponge! Jak on tam żył w ogóle. Jebany.
Jeden tam dzisiaj przeczołgał, nie?
No, to pierdolę.
On w ogóle na C tam jest, lol.
Ale jaki. Ja go obudziłem.
Po co ja w ogóle was zabijałem, jak nie tego?
Weź mi tam zostaw tego, co jest za rogiem. Będę miał nalot zaraz.
Dobra.
Trzeba jak się gra?
Zarobiliście.
Jakie nie, bo ja z wami nie wytrzymam zaraz ciebie, to nie wiem to. To było to sobie nie wiem.
Może nawet będzie go moje, o.
Ale wzdłuż poszło zjebanie. Tej weź mi dwóch zostaw teraz, jak wyjdą, wylecą, to sobie śmigło puszczę zaraz.
Dobra.
Wychodź tam.
Ten tam się czołga.
Jest po lewej. Jaki spawn przez ścianę.
Ja nie pytam. Na tego prądu importa. O nie mogę.
Very nice.
Teraz się dalej patrzy. Mam go.
Boże! Jakie...
<laughs> Unlucky.
Mam jak.
Dobra, nie, ja nie mam nerwów, sorry.
Nie, to nie ma sensu raczej.
Mam widzę, kurde.